Dzień dobry, w środę 17 kwietnia tu Business Update, poranny przegląd najważniejszych biznesowych informacji.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
We wtorek WIG20 mocno spadł o 2,5%, a WIG o 2,3%. Wczoraj kolejny dzień osłabiał się złoty. Dolar podrożał do nawet 4 zł 11 groszy, a za euro trzeba było zapłacić 4 zł 36 groszy.
Gospodarka i makroekonomia.
Ministerstwo Obrony Narodowej i Sztab Generalny planują letni miesięczny program wojskowy dla absolwentów szkół średnich, przygotowując ich do rezerwy. Za służbę otrzymają wynagrodzenie wyższe od minimalnej zamiast pracy dorywczej. Rząd planuje wprowadzić edukację bezpieczeństwa uwzględniającą zagrożenia militarne i katastrofy do szkół. Rozbudowa terminala Baltic Hub w Gdańsku zwiększy powierzchnię Polski o ponad 36 hektarów. Prace, które trwają od 2 lat, są na etapie 45% ukończenia. Powstaje 700-metrowe nabrzeże i ponad 36-hektarowy plac na wodzie. Inwestycja o wartości pół miliarda euro ma umożliwić obsługę największych kontenerowców na świecie. Według spekulacji, o których pisze Puls Biznesu, nowym prezesem ZUS zostanie Zbigniew Derdziuk, który był już prezesem tej instytucji w latach 2009-2015. Prezes Europejskiego Banku Centralnego Christine Lagarde powiedziała we wtorek, że bank centralny pozostaje na kursie do obniżania stóp procentowych w najbliższym czasie z zastrzeżeniem wszelkich poważnych wstrząsów. EBC będzie bardzo uważnie monitorować ceny ropy naftowej w obliczu zwiększonych obaw o rozprzestrzenianie się konfliktu na Bliskim Wschodzie. W ostatnich rosyjskich atakach Ukraina straciła ponad 7 gigawatów mocy wytwórczych energii. Ukraińcy twierdzą, że zwyczajnie nie mają się czym bronić, bo skończyły im się rakiety. Tymczasem Olaf Scholz, wizytujący Chiny, przekonywał Xi Jinpinga do wywołania presji na Rosję w celu zakończenia tej, tu cytat, szalonej wojny. PKB Chin wzrosło w pierwszym kwartale o ponad 5% rok do roku. Konsensus wynosił niecałe 5%. Poprzedni odczyt dał 5,2. Chińska gospodarka rosła w pierwszym kwartale szybciej niż oczekiwano, jak pokazały dane, oferując pewną ulgę urzędnikom, którzy próbują wzmocnić wzrost w obliczu przedłużającej się słabości sektora nieruchomości i rosnącego zadłużenia władz lokalnych. Najwyraźniej Chiny to opowieść o co najmniej dwóch gospodarkach, tak swoją analizę na ten temat podsumowuje Reuters.
Informacje biznesowe.
Przedstawiciele związków handlowych i branży rolno-spożywczej zaapelowali do premiera Donalda Tuska i ministrów o pilne wdrożenie zmian w przepisach regulujących system kaucyjny na opakowania po napojach. Ich zdaniem obecny kształt przepisów jest szkodliwy dla polskiego rolnictwa, przetwórstwa, konsumentów i środowiska. Przedsiębiorcy podkreślili, że przepisy regulujące wprowadzenie systemu kaucyjnego zostały opracowane i przyjęte przez rząd Zjednoczonej Prawicy z pominięciem wielu proponowanych przez nich rozwiązań.
Pomimo obietnic po obniżeniu VAT na żywność, markety podniosły ceny, co spowodowało wzrost cen podstawowych produktów spożywczych o około 5%. Jak analizuje portal Forsal, powołując się na dane z aplikacji Pan Paragon, podrożały m.in. masło, banany i pomidory malinowe. Stowarzyszenie Ajentów i Franczyzobiorców domaga się ustawowego uregulowania umowy franczyzy, w tym gwarancji dla franczyzobiorców. Stowarzyszenie, które powstało w 2022 roku, reprezentuje osoby poszkodowane przez sieci franczyzowe. Według niego brak przepisów dotyczących stosunków między franczyzodawcami i franczyzobiorcami destabilizuje rynek. Stowarzyszenie proponuje wprowadzenie umowy franczyzy do katalogu umów nazwanych w prawie cywilnym. W 120 radach nadzorczych z około 400 spółek z GPW jest tylko jedna kobieta, podaje Deloitte. Koncern Michelin Polska zamyka zakład opon do ciężarówek w Wolsztynie. Niemniej nie zwalnia pracowników. Jego produkcja w tym zakresie zostanie przeniesiona do tańszej Rumunii, informuje bankier. Tesla planuje zwolnić ponad 140 tysięcy pracowników na całym świecie, co stanowi ponad 10% całej kadry. Decyzja wynika z przeglądu organizacji, który, jak tłumaczy Elon Musk, ma na celu zwiększenie odporności i innowacyjności firmy. Dostęp do e-maili został natychmiast odcięty dla zwolnionych pracowników. Tesla doświadcza pierwszego od prawie 4 lat spadku dostaw pojazdów i zmniejszyła produkcję w swojej fabryce w Szanghaju.
Prawo i podatki.
Zgodnie z projektem deregulacji prawa gospodarczego i administracyjnego umowę leasingu będzie można zawrzeć np. mailem lub SMS-em. Zmianę przestarzałego przepisu, który nakładał obowiązek dochowania formy pisemnej, przewiduje projekt nowelizacji kodeksu cywilnego. W nowym brzmieniu przepis będzie wymagał jedynie zachowania formy dokumentowej. Prezes UOKiK nałożył kary na dwie firmy za wprowadzenie konsumentów w błąd przez podawanie nieprawdziwych informacji o składzie ubrań. Firma Lord ma zapłacić ponad 213 tysięcy złotych, a polskie sklepy odzieżowe, czyli Lawart, prawie 4 miliony złotych. Poinformowano, że wśród badanych z 27 próbek ubrań marki Lawart 24 nie miały deklarowanego składu surowcowego, a z 11 próbek ubrań marki Lord deklarowanego składu surowcowego nie posiadało 10. Rada Ministrów planuje przyjąć w drugim kwartale projekt ustawy o certyfikacji wykonawców zamówień publicznych oraz o zmianie niektórych innych ustaw. Wprowadzenie nieobowiązkowej certyfikacji dla firm startujących w przetargach publicznych ma potwierdzać np. zdolność do wykonania zamówienia. Ministerstwo Rozwoju i Technologii podkreśliło, że certyfikacja to korzyść zarówno dla wykonawców, jak i samych zamawiających. W Turynie wprowadzono zakaz spalenia tytoniu i wszelkiego rodzaju papierosów, także elektronicznych, na powietrzu w odległości mniejszej niż 5 metrów od innych osób. Według nowego rozporządzenia palić można bliżej tylko jeżeli wcześniej otrzyma się pozwolenie ze strony innych obecnych. Jak stwierdził inicjator nowego zakazu, jest to kwestia kultury i szacunku do innych osób.
Ruszył pierwszy w historii proces karny byłego prezydenta USA Donalda Trumpa. Proces dotyczy 34 zarzutów wniesionych w zeszłym roku przez nowojorskiego prokuratora okręgowego. Byłemu prezydentowi prokuratura zarzuca m.in. fałszywe klasyfikowanie wydatków poniesionych podczas kampanii wyborczej w 2016 roku. Chodziło o zapłatę za milczenie dla aktorki porno. Tuż przed wyborami Daniels miała za pośrednictwem ówczesnego prawnika Trumpa, Michaela Cohena, otrzymać 130 tysięcy dolarów.
Dane i badania rynkowe.
Średnia cena koszyka zakupowego wzrosła w marcu o 5 zł i 65 groszy do 292 zł i 87 groszy, podała agencja badawcza ASM SFA. Najtańsze w marcu były sieci Biedronka, która wyprzedziła Auchan. Dzięki członkostwu w Unii PKB na mieszkańca Polski jest wyższe o 40%, poinformowało Polski Instytut Ekonomiczny. 54% Polaków myśli o tym, żeby w jakiś sposób zabezpieczyć dodatkową emeryturę, wynika z badania Goldman Sachs. Do ponad 17 milionów ton wzrośnie produkcja cementu w Polsce w tym roku, prognozuje Stowarzyszenie Producentów Cementu. Mimo pewnej stagnacji budownictwo ma dobre perspektywy, ocenia przewodniczący SPC Krzysztof Kieres. 36% hoteli odnotowało w marcu wyższe obłożenie względem roku poprzedniego, poinformowała Izba Gospodarcza Hotelarstwa Polskiego. Ponad połowa obiektów hotelarskich ma już 50% obłożenia na nadchodzącą majówkę. O 1/3 do 264 milionów złotych wzrosło zadłużenie branży IT w ciągu ostatnich 2 lat, poinformował KRD. Coraz więcej pracowników IT jest zwalnianych, donosi Puls Biznesu. Jedynie 2% polskich firm dysponuje wystarczająco wysokim poziomem gotowości na współczesne zagrożenia cybernetyczne, wynika z raportu Cisco. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszym newsletterze. Można się na niego zapisać na businessupdate.pl. Dziękujemy. Do usłyszenia.